Ociemniałem, podaj rękę, nie wytrwałem, skracaj mękę. Swe królestwo weź pod rękę, Maryjo. Pozdrawiamy Ciebie, Matko Boża, która od tylu wieków jesteś tutaj z nami. Stajesz na pielgrzymim szlaku wszystkich pokoleń, które przychodzą, odchodzą. Jesteś z nami, by towarzyszyć nam na tej drodze naszego życia, naszego pielgrzymowania do domu Ojca. Jesteś tą, która tutaj szczególnie przynosi dar pokoju i wskazuje na swojego Syna.
Drogę z nami, drogę z nami, wyrusz Panie, wyrusz Panie. Nam nie wolno, nam nie wolno w miejscu stać, gdy zbłądzimy, podaj rękę. Gdy upadniemy, pomóż wstać.